Witamy! Dzisiaj wam pokazujemy, że nie warto kupować amerykańskich samochodów. W poprzedniej mapie zatankowaliśmy w niego 13 kanistrów, a teraz nam się zepsuł, wytankował i w ogóle wszystko. Dodatkowo oprócz mnie na amerykańskie samochody będzie narzekał Ator.
Siemka, którego narzekanie jednak troszeczkę się zmniejszy dzięki faktowi, że zmartwychwstałem. W dodatku dało mi się zamienić na ciała z Makkajem. Wcześniej byłem tą laseczką w różowej koszulce, a teraz jestem facetem w białym garniturze.
A do tego wielki nieentuzjasta Maku.
Witam wszystkich. Uważam, że amerykańska motoryzacja to złom.
No i Sadness chyba też nie lubi tych samochodów.
Dzień dobry. Nie, nie lubię.
Dobra, chodźcie, bijemy zombie, ten samochód już ma dosyć.
Spoko.
A, pierwszy, cięcie, pierwsze i headshot. Jestem samurajem!
Nie możesz być samurajem, nie było kobiet samurajów.
Udowodnij.
No, na historii tak powiedzieli?
Na historii kłamią. Do twoich czasów kłamali na historii, bo to było w ogóle za czasów króla Ćwieka i w ogóle takie tam.
Myślałem, że powiesz za komuny.
Nie, to by było za nowe.
<laughs>
Król Ćwiek bardziej do ciebie pasuje.
Ej, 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 Charger, Charger mnie bije.
Już? Katana ma krótki zasięg.
Rzuć nią.
Udowodnij.
To chodź. Tak macham, tak macham. A jak podejdę? Nie trafiłem. Strzelba!
Jockey gdzieś tu się strzela. O, apteczka, panowie.
Ja mam jakby.
O, to maku trzeba podleczyć i wziąć.
A, to tylko pilsy. To tylko pilsy były. Ale mam jeszcze molotowa i drugie pilsy.
Ej, jockey, jockey.
No, dwa szoty.
Znowu się smażycie?
Ale żygnął?
Ja.
Tank. No, tank.
Tank już? Oszalałeś?
Niczym studenci po dobrej imprezie, no.
Tak wcześnie tank?
To nie słyszycie?
No gdzieś tam się tam trochę krzyczy.
Paskudnie.
Musi. Trochę za szybko.
Znalazłem pilsy, cały karton pilsów.
Jest tank!
Jakby ktoś chciał.
Ty pils tank!
No to ja go z baseballa mogę sieknąć, bo tylko tyle mam.
To czemu nie wziąłeś?
A,
O cholera,
Wziąłem
to jest...
dużego.
baseballa.
Ta bestia rzuca samochodami.
Żeby tylko. Nie ma to jak wyrwać kawałek bruku i bruk dalej jest.
Chyba wygrałem konkurs na największego...
Tacy byli prawdziwi wandale.
O Boże.
Już go skończyli?
No ale to był Ator w końcu.
Zacznijmy od początku.
Dlaczego? Zrespisz się przecież.
Zaraz się zrespisz.
No.
Jeszcze mu apteczkę ukradłem.
To był duży fail nawet jak na mnie.
Nie znasz się.
Zaraz się zrespisz, kawałek przejdziemy, będziesz żył.
Teraz przynajmniej będą mogli ludzie zobaczyć kogoś, kto wie, do czego się strzela w tej grze.
Przełączyłem cię.
Kogo pokazujesz?
Zobaczymy. Teraz siebie. Ale to był pech, no ja zwykle aż tak nie lamię.
No wiadomo, pech.
Standard.
Nikt nie wątpi. Na przykład Monty by to zrobił pewnie gorzej.
Tak. Ponawiamy konkurs.
O, o!
Czym jest Monty?
O, Sadness by to mógł zrobić też gorzej.
A propos właśnie wszyscy widzą, jak lamisz, Makaj.
Odejdź, Maku.
Ja nie lamię, ja tu dzielnie walczę. Ostrzeliłem w kogoś.
A w ogóle kto strzelił w samochód? Czy zaczął wyć?
Sadness! Tak mnie zagadałeś, że zapomniałem odpychać.
Glut.
To żeśmy zrobili tam imprezę.
Gdzie jest Ator?
Będzie. Ops. A nie, to zwykłe zombie.
Nie ma klamek? O co chodzi? O!
Chcę narzekać, ale mamy plecy.
O, Ator jest zamknięty. Ator wypuścicie czy nie?
Mamy plecy!
Chodź, może wypuścimy go? Nie, nie wypuszczaj go. Będzie fajniej.
Wypuść mnie!
Po co
No dobra.
Jedź tam.
nam Ator?
Przyda się.
O.
Spas.
No tak, ktoś przyjmuje damage.
Właśnie.
Pas tam jest. Weź sobie go. Idziesz
Ja te zombie zostawiam sobie. Gdzie wy macie jakąś broń znowu?
w górę. Całkiem na piętrze.
Dobra. Wydaje mi się, że trzeba przez te drzwi przejść.
Tu trzeba iść.
O, broń.
Idziemy na imprezkę.
Chcieliście go zabić, już celowałem do niego.
Idź.
Złodzieje fragów.
Ui.
Smoker.
Ja nawet go nie zdążyłem zobaczyć, a wy go zabiliście. Tego przynajmniej widziałem.
Także tu witch gdzieś jest.
Podrzuć mi sukces.
Słyszę, jak płacze.
Czekaj, karnister!
O, strzelałem w niego. Tylko że wybuchł po fakcie.
Geniusze. Tak, i oczywiście we mnie naparzaj. Bo tak jest łatwiej.
Ja nie strzelałem w ciebie.
Wcale. Nie, to nie ty. Akurat nie dzisiaj.
Ator.
Ja nie strzelałem w nikogo, ja podnosiłem Makaja.
Nie, no spoko. Tutaj są dwa kanistry. Jak coś, to mam jeden.
Imprezowe zombie. To była jakaś impreza chyba.
Plecki. No, ja bym powiedział, że wesele.
No, pewnie jakiś ślub.
Ta
No wesele to
Miało być.
witch to była taka panna młoda, jakbyś nie widział.
jakby nie patrzeć impreza.
No.
Takiej jakby resztkach sukni.
Tak.
Ale zombifikowana czy martwa po prostu?
Szkoda, że jej facet... Szkoda, że zjadła swojego faceta.
Zwał jak zwał. Pipe bomba zostawiliście. Zostawiliście M16.
No, Hunter sobie mieszkanie mieszka?
Tu jest pełno pipe bomb.
Gdzie?
W kufrze, tam gdzie ja jestem.
<laughs> Lol.
Ale gdzie wy jesteście? Już jesteśmy na respie. A wy co?
A my nie.
Dalej chodź, Ator, a nie ty pipe bomby rzucasz.
Ale tu jest nieskończona ilość pipe bombów.
No fajnie.
Znaczy pipe bomb.
Ej, ej, ej! Lol.
No, szybciej strzeliłem niż powiedziałeś. A, to safe house, to koniec, wygrałem.
Strasznie krótkie to było. A w dodatku przez większość czasu byłem martwy. A teraz zrobię coś.
Och to.
Ty nie znasz.
Tylko nie strzelcie mi w kanister. No już, chodźcie, chodźcie. Nie przedłużajmy.
No i no ale jeszcze weź.
Czekaj, bo to pilsy zgubiło.
Drzwi mi zamykają przed nosem.
O, przyzwyczaję się. Dobra.
Dziękujemy za oglądanie, jak Ator zginął.